O co chodzi w sprawie Christiana Hornera i czy będzie on musiał opuścić Red Bulla? Będzie o pewnej niezgodzie pomiędzy Alexem Albonem a jego szefem co do możliwości odejścia do silniejszej ekipy. Będzie też o nowych zasadach sprintów i nowych zasadach nie tylko zresztą tych sprintów, bo trochę nam się pozmienia w przyszłym sezonie. Będzie też oczywiście o nowych samochodach i parę innych rzeczy, więc słuchajcie, lecimy z kolejnym ósmym biegiem.
Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto.
Na początek króciutka informacja parafialna. W tym tygodniu odcinka już nie będzie. Widzimy się na początku przyszłego tygodnia. Mam nadzieję, że żadna tutaj bomba informacyjna nie spadnie w tych najbliższych dniach, bo planuję sobie zrobić króciutki ostatni przedsezonowy jeszcze urlop, więc widzimy się na początku przyszłego tygodnia. A ja teraz przechodzę do takich szybkich informacji, do których ostatnio trochę przywykłem. Zaczynam od kolejnego Polaka w Formule 4. Wiktor Dobrzański dołącza do hiszpańskiej Formuły 4. To jest trzeci już Polak ogłoszony, którego zobaczymy w tej serii. Wiktor pojedzie w zespole Technicar. To nie jest najlepsza ekipa w tej stawce, nie jest też najgorsza, ale to nie są tak dobre ekipy, jakie będą reprezentować Maciek Gładysz czy też Janek Przyrowski. Co ciekawe, Wiktor ma 18 lat i 3 lata temu zaledwie zaczął się ścigać w kartingu, ale miał udane testy z zespołem. No i zobaczymy, jak będzie wyglądało to jego tempo w porównaniu do innych Polaków, no i nie tylko oczywiście Polaków. Trzymamy kciuki za Wiktora i życzymy wszystkiego dobrego. A teraz dwa słowa na temat zmian w sprintach i nie tylko, bo spotkali się przedstawiciele Komisji Formuły 1 i podjęli ważne decyzje. Najważniejsze takie decyzje trzy Wam teraz wymienię. Pierwsza, zmienia się format weekendów ze sprintem. W piątek będziemy mieli trening i kwalifikacje do sprintu. W sobotę sprint rano i później kwalifikacje do niedzielnego wyścigu, czyli tutaj nam wszystko zostanie po staremu, jeśli chodzi o sobotę, kwalifikacje w godzinie kwalifikacji. W zeszłym sezonie mieliśmy kwalifikacje w piątek, no a niedziela, no to już normalnie, klasycznie wyścig o Grand Prix. Moim zdaniem to jest dużo lepszy układ niż mieliśmy wcześniej, no i też zespoły i kierowcy będą mieli możliwość pozmieniania trochę w swoich samochodach przed kwalifikacjami, choćby nie będą tak zablokowani jak podczas tych zeszłorocznych zasad. Feldze chyba też się te zasady podobają, mojemu gardłu chyba mniej. Zmieni się limit jednostek napędowych na ten sezon najbliższy. W tym poprzednim można było używać 3 w trakcie sezonu, teraz będą to 4 jednostki napędowe. I ważna też informacja w kontekście wyprzedzania w trakcie wyścigu, bo DRS będzie już aktywny po pierwszym okrążeniu wyścigu, tak samo po restarcie, więc szybciej będzie można z tego DRS-u po prostu skorzystać. Teraz przechodzę do nowych barw, nowych samochodów, które pokazały nam dwie kolejne ekipy. Zaczynam od Williamsa FW46, tak nazywać się będzie samochód Williamsa na sezon 2024. Malowanie nowe pokazano na starym samochodzie. Taka prezentacja w Nowym Jorku się odbyła. Odświeżone barwy, nowy sponsor Komatsu, firma od ciężkiego sprzętu, wieloletnia umowa, więc to spory zastrzyk finansowy dla Williamsa. Parę ciekawych wypowiedzi ze strony szefa zespołu i nie tylko. Po pierwsze, James Vowles powiedział, że Alex Albon ma kontrakt do końca 2025 roku. Podkreślił to i powiedział, że no jakby zobaczymy, jaka będzie sytuacja, ale Alex ma z nami kontrakt i tutaj są jakieś ruchy robione na tej planszy z kierowcami, ale my o Alexa chcemy zadbać i chcemy go mieć u siebie. Alexa zapytano, czy zmienisz zespół, jeśli na sezon 2025, czyli na sezon, w którym jeszcze będziesz miał kontrakt z Williamsem, pojawi się jakaś super oferta od super zespołu. Alex powiedział, no zobaczymy, czas pokaże. Więc jest tutaj delikatna różnica zdań, jeśli chodzi o podejście do tego kontraktu, ale no, nie ma co ukrywać. Jeśli Alex by dostał taką propozycję, ten zespół byłby zdeterminowany, to spokojnie takiego Alexa z Williamsa mógłby sobie po prostu wykupić. I James Vowles też by tutaj nie stawał po prostu w poprzek drogi Alexa, bo byłoby to trochę bez sensu i kontrproduktywne, jeśli chodzi o jakąś formę Alexa i jego obecność w tym zespole. James Vowles, też ostatnio była z nim ciekawa rozmowa na motorsport.com, powiedział, zwrócił uwagę, jak wiele rzeczy w Williamsie jeszcze musi się zmienić, także pod kątem infrastruktury. On o tym już mówił od dawna, ale teraz dał taki przykład, że kiedy był na takim obchodzie po fabryce, zobaczył jeden ze sprzętów wykorzystywany przez wszystkie zespoły i mówi, no byłem w szoku, bo ten sprzęt wyglądał jak z jakiejś dynastii Ming po prostu, jak z czasów dynastii Ming by pochodził, tak to określił Vowles i powiedział, że ten sprzęt był długości ich motorhome'u, który zabierają ze sobą na wyścigi, a w Mercedesie to było wielkości po prostu stolika. Więc mówi, że naprawdę mamy wiele do zrobienia w Williamsie, jeśli chodzi o inwestycje, jeśli chodzi o to, co w tym zespole powinno się zmienić. Zapytani o cele, James Vowles powiedział, że siódme miejsce, ok, w zeszłym sezonie to było dobre, ale chcielibyśmy na pewno mierzyć wyżej. No, Alex Albon, dla niego głównym celem jest pokazanie się dobre tym zespołom, które mogą być jego usługami zainteresowane na sezon 2025, bo czego by nie mówić o Williamsie, ok, będą się rozwijać, ale jeśli Alex miałby szansę przejść do Red Bulla, do Mercedesa, to na pewno z takiej szansy chciałby skorzystać. No a Logan Sargeant po prostu musi być lepszy. Tu jest prosty cel dla Amerykanina. Tyle o Williamsie. Przechodzę teraz do nowego samochodu, który pokazał zespół Stake F1 Team, czyli była Alfa Romeo. Przypominam Wam, że teraz ta ekipa właśnie nazywać się będzie Stake F1 Team. Ciekawe barwy, zupełnie nowe, takie trochę gamingowe, jakby ktoś grający w Minecrafta je stworzył. Nic nie mam do Minecrafta. Ciekawe, mi się bardzo podobają, nie wiem jakie są Wasze wrażenia. Ciekawe też, jak będą wyglądały na żywo, bo to zawsze to, co widzimy na torze, na testach w Barcelonie, a to, co widzimy, znaczy teraz już w Bahrajnie, a to, co widzimy na takich prezentacjach. Tu gra świateł, tu odpowiednie ujęcie i to trochę zawsze inaczej wygląda. Ale co najważniejsze, ten samochód jest zupełnie nowy i akurat ten samochód, który pokazano na prezentacji, to rzeczywiście jest nowa konstrukcja. Przypominam, wszelkie informacje takie dokładniejsze na temat tych konstrukcji znajdziecie u Patryka Sokołowskiego na YouTubie. Jeśli Was interesuje ta naprawdę mocno techniczna strona F1, to Patryk tam ze szczegółami te samochody omawia. Ja tylko wspomnę, że tylko w tylnej części zostało parę starych części, tylko w tylnej części samochodu zostało parę starych elementów z poprzedniej maszyny, a tak to nowe zawieszenie przednie, w ogóle przejście systemu push rod na pull rod, dużo zmian w aerodynamice, zupełnie nowa podłoga. Sam dyrektor techniczny tej ekipy mówił, że jest to bardzo ambitny projekt jak na ekipę, która jednak jakichś wielkich zasobów jeszcze nie ma, jeszcze, bo zaraz przecież to będzie Audi. No dobra, tyle na temat króciutko Saubera. Teraz przechodzę jeszcze przez Carlosa Sainza i Charlesa Leclerca i za chwilę pomówimy sobie o Christianie Hornerze. Dwie ciekawostki dotyczące kierowców, jeszcze kierowców Ferrari z włoskiej i nie tylko włoskiej prasy, bo Carlos Sainz w telewizji Sky się wypowiedział i powiedział, że czy jestem rozczarowany tą decyzją Ferrari. No wiedziałem, co się działo w tej ekipie w związku z jakimiś ruchami, spodziewałem się tego, więc nie byłem jakoś bardzo zaskoczony. Ja teraz skupiam się tylko na tym sezonie, jestem zawodnikiem, który z sezonu na sezon się poprawia. Nigdy nie zrobiłem kroku do tyłu, zawsze rosnę. W tym roku wkraczam w 30 rok życia, ale czuję się młodszy i bardziej zmotywowany niż kiedykolwiek. No to zobaczymy, jak Carlos Sainz w porównaniu do Charlesa w tym sezonie wypadnie. Byłoby ciekawe, gdyby go jakoś bardzo solidnie objechał. Poprzedni sezon Charles Leclerc w porównaniu do Carlosa Sainza wcale nie był kierowcą, który jakoś nie wiadomo jak błyszczał. Co do Leclerca, ciekawe doniesienia Corriere dello Sport, zupełnie zaprzeczające temu, co w tej sprawie padało wcześniej, bo wcześniej informowano, różne źródła mówiły, że Charles Leclerc dobrze wiedział o tym, że Lewis Hamilton ma przejść do Ferrari, a w Corriere dello Sport piszą, że Charles Leclerc i jego management byli zszokowani i rozczarowani decyzją Ferrari. W momencie, gdy podpisywał swoje długie przedłużenie kontraktu, nie miał zielonego pojęcia, co się ma wydarzyć w Ferrari. Jak rzeczywiście było, jaka jest prawda? Posłuchamy jeszcze, co Charles Leclerc będzie na temat tego pewnie w trakcie już zimowych testów mówić, ale też Wam to pokazuję, żebyście wiedzieli, że w takich sprawach bardzo często są różne plotki, tak samo z, nie wiem, zarobkami Lewisa Hamiltona. Ja już widziałem takie liczby, które się pojawiają w kontekście tego, ile ma zarobić Ferrari, od 60-70 milionów za sezon do 100 milionów za sezon, więc W każdym razie bardzo dużo. No dobra, teraz sprawy poważne, bo przechodzimy do sprawy Christiana Hornera. No to wyjaśnijmy w ogóle, o co chodzi w tej sprawie z Christianem Hornerem, jeśli ktoś przegapił te ostatnie doniesienia. Zaczęło się od doniesień medialnych. Holenderski De Telegraaf był tutaj chyba jako pierwszy. Szanowane pismo i pismo, którego dziennikarz ma bardzo dobre dojścia do Maxa Verstappena i do całej rodziny Red Bulla. Napisano w tym artykule, że teraz doczytałem jeszcze, że chodziło o pracowniczkę i to też inne źródła podają, że chodzi o pracowniczkę, która złożyła skargę na Christiana Hornera. Skarga dotyczyła niewłaściwego zachowania ze strony Hornera. Co dokładnie oznacza niewłaściwe zachowanie, nie wiemy i też radzę się jakoś super nie domyślać. O tym za chwilę też powiem, żebyśmy gdzieś jakoś za daleko z tymi różnymi projekcjami nie wychodzili, bo bardzo łatwo w takiej sprawie kogoś skrzywdzić. Pojawiły się w każdym razie takie doniesienia. No i za chwilę Red Bull, ale to ważne, nie zespół Red Bull, tylko cała firma Red Bull potwierdziła w tym artykule i też w takim oświadczeniu, że rzeczywiście toczy się właśnie wewnętrzne postępowanie w sprawie Hornera. Napisano w tym oświadczeniu, że postępowanie zakończy się najszybciej jak to możliwe. Podchodzimy do tej sprawy bardzo poważnie. Nie będzie na razie żadnych dalszych komentarzy w tej sprawie. Rzecznik Red Bulla powiedział, że to dochodzenie jest prowadzone przez zewnętrznego prawnika. Tak zwykle się dzieje, jeśli dochodzi do jakichś naruszeń w jakiejś firmie, naruszeń, które polegają właśnie na złamaniu zasad compliance, to tak się ładnie mówi po angielsku, a w zasadzie brzydko się mówi po angielsku. W każdym razie, jeśli chodzi właśnie o takie kwestie niewłaściwego zachowania, no to wkracza zazwyczaj ktoś z zewnątrz, żeby to wszystko odbyło się zgodnie z procedurami. Sky Sports poinformowało w międzyczasie, że nie ma mowy na razie o żadnym zawieszeniu Christiana Hornera w trakcie tego dochodzenia. Na razie on normalnie pełni swoje funkcje. Był na spotkaniu Komisji Formuły 1 w poniedziałek i na razie tutaj się nic nie zmienia. No i tak, pojawiają się plotki i możecie czytać różne plotki, bo niemiecki Bild sugeruje, że to chodzi rzeczywiście o kobietę i o jakieś zdjęcia, które miała ta kobieta dostać. The Times, szanowane jakby nie było brytyjskie źródło, Bild to trochę mniej szanowane niemieckie źródło. The Times również pisze, że chodzi o pracowniczkę Red Bulla. Motorsport Total, jedno z niemieckich źródeł, podaje, że Christianowi Hornerowi polecono, żeby sam złożył rezygnację ze swojej funkcji. Więc tych informacji, tych plotek jest bardzo dużo i jeszcze raz przestrzegam przed jakimkolwiek pisaniem, że na pewno strona A albo strona B ma rację, bo nie wiemy tak naprawdę kompletnie. Te plotki Wam tylko podaję, żebyście wiedzieli, że one się gdzieś w przestrzeni pojawiają, ale to nie jest nic rozstrzygniętego i mamy domniemanie niewinności. Trzeba je po prostu stosować, bo być może to dochodzenie po prostu niczego nie wykaże i tutaj dojdzie do jakiejś próby oszkalowania dobrego imienia Christiana Hornera, a może A może nie. Czekamy. Nie wiemy, kiedy to się ma zakończyć. Auto Motor und Sport, czyli znowu niemieccy dziennikarze, też z dobrymi dojściami w Red Bullu, poinformowali, że w piątek mają jeszcze rozmawiać z poszkodowanymi. Oni tak napisali w tej sprawie. Ma być jeszcze jakby takie przesłuchanie właśnie się odbyć, ale kiedy będą efekty tego przesłuchania, nie wiemy. Czasu jest mało, bo za chwilę prezentacja samochodu Red Bulla 15 lutego. Do tego momentu Red Bull na pewno będzie chciał to wyjaśnić, bo zwróćcie uwagę, przynajmniej w momencie nagrywania tego filmu nie ma żadnego komentarza ze strony zespołu. Oni zawsze w takich sytuacjach bardzo szybko wydawali, w sytuacjach, kiedy coś się PR-owo wokół nich niedobrego działo, zawsze wydawali jakieś oświadczenie, zawsze szybko reagowali. Tutaj jest kompletna cisza, więc widać, jak bardzo poważna to jest sprawa w całej rodzinie, ale mówimy o całej firmie dużej Red Bull, bo zespół po prostu na ten temat milczy. Mało czasu, nie wiemy, czym to się zakończy, ale jeśli ktoś się mnie zapyta, czy to może się zakończyć tym, że będziemy mieli nowego szefa Red Bulla, no to odpowiem, że jak najbardziej to może się tak zakończyć. To nie jest pewne, ale jeśli są jakieś dowody, a też niektóre źródła mówią, że rzeczywiście właśnie są jakieś dowody na to niewłaściwe zachowanie, no to tutaj ta spółka matka zespołu Red Bulla zachowa się po prostu w sposób oczywisty, w taki, jaki zazwyczaj takie korporacje się zachowują, czyli po prostu z takim pracownikiem umowę rozwiążą. Ale jest na razie dużo za wcześnie, żeby mówić o tym, że Red Bull musi już szukać następcy. W każdym razie te najbliższe dni będą bardzo gorące, jakby te poprzednie nie były. Dzięki za dziś, czekam na Wasze komentarze i widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć, cześć.